Saluto wszystkim. Klop babcia, klop, klop, klop. Dzisiejszy odcinek robię w czapeczce, ponieważ przyszła jesień, a jesień niesie ze sobą zimno, a zimno nie jest dobre dla tkanki mózgowej. W związku z tym trzeba ją ogrzewać czapeczką. Chociaż inni mówią, że zimno jest dobre dla tkanki mózgowej, ale ja się na tym nie znam, bo jestem stara i niska. Tak więc zaczynamy. Za dzisiejszy odcinek odpowiadają Kiki, dinozaur, dinozaur i Piotr B. Zapytali o klopy środkowej Europy. Hmm. To jest bardzo ciekawy temat. Tak więc najpierw trzeba uściślić, gdzie ten środek Europy jest. Otóż według nas, Polaków, środek Europy znajduje się w miejscowości Suchowola koło Białegostoku. Ale według innych nacji, które pchają się też do tego środka Europy i mają swoje zdanie, środek Europy znajduje się w Austrii, Białorusi, Belgii, Czechach, Estonii, Francji, Niemczech, Rumunii, Słowacji, Słowenii i na Ukrainie. Uff. Za duży to obszar. Nie da się tego ogarnąć. W związku z tym ja będę ogarnąć tylko nasz, będę ogarniać tylko nasz środek Europy, czyli to nasze malutkie poletko wokół Suchowoli i tam troszeczkę peryferyjnie. W związku z tym uważam, że zrobiłam takie badania, że my w tej naszej polskiej środkowej Europie aspirujemy do tego. Klop europejski, elegancki, z szemrzącą wodą, zapachami rozpylonymi, piękny, cudowny, europejski. A tak naprawdę to się znajdujemy mentalnie cały czas. Jesteśmy w takim miejscu. O, to jest latryna. Mhm. To wygląda tak. To jest latryna. Albo tak zwany wychodek, czyli sławojka.
Że posłużę się niezbyt eleganckim powiedzeniem. Wyżej sra niż dupę ma. Bo my ciągle znajdujemy się właśnie na tym etapie. Wyżej sramy niż dupę mamy. Aspirujemy do czegoś, czego nie rozumiemy. Na razie. A może kiedyś będziemy. Ech, klop, klop.